Kurczak! Pieczony! W sklepie kupione. Znowu! No, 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 boy.
Nice.
Aż tu nawet postawię spraya. Cześć wszystkim, z tej strony Treyo, witam was w kolejnym odcinku z Paladinsa, tryb P V E i jak zawsze z BraVem.
Witam bardzo serdecznie.
Jest z nami dzisiaj też Pumcia i ja, Addison, który pewnie się nie odezwie.
Witam.
Yy, życzymy wszystkim miłego oglądania. No i sobie dzisiaj zagram nową postacią, która nazywa się Maeve.
What doesn't kill me better start running.
Jest bardzo fajna, szybko przeczytam wam tutaj umiejętności. Więc mamy sztylety, co sekundę rzuca dwoma sztyletami. Mamy skok, szybki skok do przodu, który zadaje sześćset punktów obrażeń. Mamy polowanie, co przez cztery sekundy poruszamy się o osiemdziesiąt procent szybciej. Mamy dziewięć żywotów. Tak, żywotów, dobrze mówię.
Dobrze.
<laughs> Przywraca pięćset punktów życia oraz resetuje, resetuje polowanie i skok.
<laughs>
I mamy piękny ult, który zobaczycie. Mam nadzieję, że mi się uda go odpalić. Pocisnę sobie.
Na pewno ci się uda.
No, mam nadzieję.
Nie bój się.
Cisnę w dopalacza, żeby... No, żeby się udało.
Ale tarcze obszarowe też, bo nie, większość tutaj bierze bezsensownie tego.
Ale panie złamiłem. No właśnie, zlamiłem.
Five finger discount.
Kurczę, panie, przepraszam.
Przystęp tu jest niepotrzebny praktycznie.
Z przyzwyczajenia.
No.
A, już mi się udało wykorzystać. No nic, spróbujemy popolować na pipa.
Ups.
Ojaj, jak ona pięknie skacze. Nie w tą stronę, panie.
Wait a second.
Nie mogę trafić, tak ode mnie ucieka. Huh, dobra.
Chodź trochę, powkurzamy ich troszkę.
Aha.
Tu już są.
Pipa by skosić. Widzę tego pipa.
O kurde.
Co ona po prostu robi? To ja nie wierzę. Tylko że muszę nauczyć się trafiać. Pff. Jest postać super, mega fajna.
Elegancko. Stójcie w środku, bo...
No ja to zbytnio nie.
No ty nie, ale na przykład Drogozik później może sobie uciec, nie? To Addison gra Drogozem. Bo specjalnie, specjalnie ja poszedłem i chyba to poszło na marne.
<laughs>
<gasps> Jak wpadłem na ognistą kulę. Aha, ludziska, jeszcze jedno. Kto nie wie, to w tym trybie P V E Fernando y, tą ognistą kulą zadaje tysiąc punktów. Nie, jakie tysiąc? Jak ja mam tysiąc osiemset życia, czyli około dwóch tysięcy pewnie. Prawda?
No masz rację. tysiąc osiemset.
Ja myślę, no akurat tyle, ile mam tego. Znowu zaraz ognistą kulę odpalię. Właśnie! Ja mam tak pięknego ulta, które, którego chcę wykorzystać. Te hiszpańskie Fernandosy.
<laughs>
No bo Hiszpan, nie?
No bo Hiszpan, no.
Uuu, piękne pchnięcie. Oczywiście ja do tego się nie dołożyłem, ale... Tylko błagam, nie piszcie statystyki.
Udało się.
<laughs>
<laughs>
Bo ja się nie chcę przyznawać. No nie, Addison. Takie fajne skakanie ma. Można o tutaj sprayem na suficie stawiać.
Właśnie, spray na szczęście.
Mhm.
Właśnie.
O, na suficie.
No. Wina Atka. Że spraya na początku nie daliśmy.
Hmm.
Mhm, no.
Gra jaszczurką.
<laughs> Patrz, jaki wkurzony, jaki oburzony.
<laughs> Rogi mi wystawił.
Addison <laughs> chyba rogi ci rosną. Odpalę zaraz ultasa.
Good night.
Nie wiedzą, co się dzieje. Pięknie.
Elegancko, coś ty porobił, człowieku.
Idziemy ich wkurzać?
Naj.
Dobra, wkurzać, no idziemy. Zaraz tu ulta odpalę nawet na ich terenie.
My way. Takie tam wkurzanie.
I zabiją mnie.
O, mnie też.
Ale zanim dojdą, to tam chyba chwilę troszeczkę tego.
Ale to było fajne.
No ja przyjmuję.
Ja, Addison, coś ty narobił.
<laughs> Maeve.
O kurczę.
Mm. Fajne jest.
To może dwa zero uda się wygrać.
No nie, kula.
Ups. Teraz mogę tu ugrać.
Ja zawsze wpadam w tym momencie, jak y, on sobie zresetuje umiejętność ognista kula. Ale zaraz znowu będę mieć ulta, odpalę i będzie ładnie.
Kurczaki.
Kurde, Pip był na hita.
Już go nie ma.
Nie ma sensu wykorzystywać w tym momencie tego ulta.
O, Addison, ratujesz mnie.
Pięknie. Aj, nie tu wykorzystam. Kurczę, jakby wszyscy przyszli, to bym mógł odpalić tego ładnego ultasa, a tak to nie. Nie! Dostałem. Kulką.
Kurde, ten mecz się przedłuża bezsensownie według mnie, bo...
Mówisz, że dwa zero. Musimy to.
No dwa zero będzie, spokojnie, tylko nikt nie wchodzi na środek i to jest właśnie ten ból przez pół otwarte.
Good night.
Ups, już przejmu.
No nie mogę tam wejść, bo zginę.
Nie mam do ciebie pretensji, ziomek.
Kurczak! Pieczony! W sklepie kupiony. Znowu! No, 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 boys.
Nice.
Aż tu nawet postawię spraya. O takie tam pokażę wam sztyletę.
Udało się. Nie, Boże, ja mam w czołówkę.
No i bardzo ładnie. I to wiecie, ludziska, ta wygrana jest dzięki temu, że graliśmy ekipą, bo graliśmy wcześniej też takie zwykłe mecze z randomami, to no bardzo słabo szło. BraVe potwierdzi, prawda?
Mhm.
Z nami jest Puncia, Pumcia, z nami jest Addison, jak zawsze BraVe. Mam nadzieję, że wam fajnie się oglądało. E, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, wbijajcie na kanał do mnie, do BraVe'a. Kanały oczywiście będą w opisie. Na Discorda, e, właścicielem serweru jest BraVe. Tam możecie z nami pograć, e, porozmawiać o jakichś grach, nie tylko o Paladinsach. No i zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska. Pa, pa.
Papa.
Pa.